Pij mleko, będziesz wielki.
Pij mleko. Będziesz wielki.
Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Tradycją Formuły 1 jest to, że kierowcy na podium piją wino musujące, zaś w krajach arabskich wodę różaną. Mówił o tym Bartek z kanału Rajdy Formuły pierwszej. Podczas słynnego wyścigu Indianapolis 500 ma miejsce nietypowa tradycja, kiedy to zwycięzca wyścigu pije mleko. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak jest? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i nie przedłużając zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od tego, czym jest Indianapolis 500. Jest to wyścig rozgrywany niemal corocznie od roku 1911 na owalnym torze Indianapolis Motor Speedway w Stanach Zjednoczonych. Niemal bowiem w latach 1917-1918 oraz 1942-1945 Indy 500 nie odbyło się, na co wpływ miały trwające wtedy dwie wojny światowe. Dla serii IndyCar ten wyścig jest mniej więcej tym samym, co Grand Prix Monaco dla Formuły 1 czy 24-godzinny Le Mans dla serii WEC, czyli najważniejszą imprezą w sezonie. Co ważne, Indy 500, Grand Prix Monaco oraz 24-godzinny Le Mans zaliczają się do tzw. potrójnej korony sportów motorowych. Jedynym kierowcą, który ją wywalczył, jest dwukrotny mistrz świata Formuły 1 Brytyjczyk Graham Hill. Grand Prix Monaco wygrywał aż 5 razy, zaś Le Mans oraz Indy 500 po jednym razie. Jak sama nazwa wskazuje, dystans wyścigów Indianapolis wynosi 500 mil. Przeliczając na okrążenia jest to 200 kółek. Wyścig odbywa się w weekend Dnia Pamięci w USA, który przypada na ostatni weekend maja, co powoduje, że często odbywa się wtedy, kiedy jest Grand Prix Monaco Formuły 1. Wyjątkiem od tej reguły był rok 2020, kiedy to przez pandemię Indy 500 przeniesiono z maja na sierpień. Wspominałem na początku filmu, że Indy 500 rozgrywane jest od roku 1911. Nie bez powodu, bowiem tradycja picia mleka zaczyna się dopiero w latach 30. W roku 1933 ten wyścig po raz drugi w swojej karierze wygrał Louis Meyer. Po wyścigu amerykański kierowca napił się ze szklanki swojego ulubionego napoju, jakim było mleko. Matka kierowcy powiedziała Meyerowi, że szklanka mleka bądź maślanki to najlepsza rzecz do picia w upalny dzień. W 1936 roku Louis Meyer po raz trzeci i zarazem ostatni wygrał Indy 500. Tym razem jednak nie patyczkował się i jeszcze przed wejściem na ceremonię sięgnął po całą butelkę mleka. Wzbudziło to ogromne zainteresowanie. Strateg jednej z izb mleczarskich zasugerował, by zwycięzca wyścigu corocznie otrzymywał w nagrodę butelkę mleka. Tak też się stało, dzięki czemu w latach 1937-1945 mleko było w programie Indy 500.
Niestety, tę niezwykłą tradycję brutalnie przerwała II wojna światowa, przez którą w latach 42-45 wyścig Indianapolis 500 nie mógł się odbyć. Gdy się ona zakończyła, to nowym właścicielem toru Indianapolis Motor Speedway został Wilbur Shaw, który Indy 500 wygrywał 3 razy. W roku 37, 39 i 40. Oznaczało to, że jako zwycięzca wyścigu pił mleko 3 razy. Shaw nigdy nie był jednak fanem picia białego napoju i zarządził, by zwycięzca Indy 500 otrzymywał butelkę wody. Ta tradycja miała miejsce w latach 1946-1955. Została ona jednak przerwana przez fakt, iż dnia 30 października 1954 roku niedaleko Decatur Wilbur Shaw zginął w katastrofie lotniczej na jeden dzień przed 52 urodzinami. Jego przedwczesna śmierć oraz zmiana właściciela torów Indianapolis spowodowały, że w 1956 roku na stałe powrócił zwyczaj mleka dla zwycięzcy Indy 500. Od tamtej pory tylko jeden kierowca wyłamał się z tej tradycji. Był nim dwukrotny mistrz świata Formuły 1 Brazylijczyk Emerson Fittipaldi. Pół-Polak w 1993 roku pił sok pomarańczowy po to, by móc promować cytrusowy przemysł w swoim kraju. Nie spodobało się to kibicom, którzy go za to wygwizdali. Emerson jednak tłumaczył się tym, że jest brazylijskim producentem soku pomarańczowego i od wielu lat wznosi toast za zwycięstwo właśnie sokiem pomarańczowym. Dodał też, że po wygraniu Indy 500 napił się mleka po tym, jak wypił trochę soku. Czy jeżeli kierowca cierpi na nietolerancję laktozy, bądź też po prostu nie lubi tradycyjnego mleka, to nie napije się tego białego napoju? Otóż nie. Organizatorzy Indy 500 są gotowi na każdą ewentualność. Przykładowo, w 2022 roku 6 z 33 kierowców powiedziało, że w razie wygranej chcą mleko dwuprocentowe. Zaś Kolumbijczyk Juan Pablo Montoya nie podał żadnych preferencji, ale za to z 5 innymi kierowcami zażyczyli sobie mleka czekoladowego. Niestety mleko smakowe nie jest oferowane. Pozostali kierowcy wybrali pełne mleko, a jednym z nich był zeszłoroczny triumfator i były kierowca F1 Szwed Marcus Ericsson. Oto lista startowa Indy 500 na rok 2023. Dajcie znać, komu kibicujecie najbardziej. Reasumując, tradycja picia mleka przez zwycięzcę wyścigu Indianapolis 500 jest bardzo ciekawa. Wystarczył czysty przypadek, by weszła ona na stałe. Pomimo przerw, ta tradycja przetrwała z nami do dziś. A co wy sądzicie o tej tradycji? I czy lubicie pić mleko? Piszcie w komentarzach. Na dziś to wszystko, subskrybujcie mój kanał i udostępnijcie materiał znajomym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!